Witam serdecznie. Dziś będziemy robić przepyszne ogórki w zalewie miodowej. Ta zalewa jest bez dodatku cukru. Ogóreczki mam już tutaj pokrojone. Zobaczcie, w takie plastry grubsze, 1,5 do 2 cm. I to jest świetna baza do koreczków. Później już przed imprezą szybko wyciągnąć i na tej ogórkach zrobić na przykład koreczki. Albo też normalnie do obiadku. Do naszych ogórków potrzebujemy, jak zwykle oczywiście, ogórki, do tego gorczycę, pieprz czarny, ziele angielskie, czosnek, liść laurowy, sól, miód, ocet oraz wodę do zalewy. Do każdego słoika będę wsypywać po 3 ziarenka pieprzu. Ja tak wyciągnę na łyżeczce. 2 ziarenka ziela angielskiego. Tak trochę więcej niż pół łyżeczki gorczycy. Jeden liść laurowy. Ja mam taki z drzewka, ale możecie również dodać suszony. I ząbek czosnku. Tak będziemy przygotowywać słoiki i teraz będę dodawać do słoików ogórki. Później zrobimy sobie zalewę. Jak widzicie, przepis jest prościutki, mało pracy przy nim, bo ogórki się kroi na dość grube plastry, więc zbytnio się nie trzeba nic więcej kroić, żadnych więcej dodatków, więc szybko się to w miarę robi. O, już mam przygotowany jeden słoik. I tak sobie przygotuję wszystkie słoiki. Słoiki już mam zapełnione. Teraz będziemy robić zalewę. Do zalewy potrzebujemy litr i 125 ml wody. 2 łyżki soli.
200 ml octu. To sobie wymieszam, zagotuję, a jak już będzie zagotowane, wlejemy miód. Woda nam się zagotowała. Teraz doleję do tego 200 ml miodu. Ja używam dzisiaj faceliowego, ale można oczywiście dać lipowego lub wielokwiatowego. Wleję sobie tu troszkę wody do tej szklanki, żeby rozpuścić miodzik. I taką zalewą teraz będziemy zalewać nasze ogórki. Posmakowałam sobie tą zalewę i uznałam, że jest troszkę za mało słodkie, więc dodam jeszcze dwie pełne łyżki miodu. Teraz to wymieszamy. Teraz sobie zalejemy ogóreczki. Zalewa ładnie pachnie miodem. I zakręcamy. Tak przygotowane słoiki pasteryzujemy jeszcze 3 minutki. Chciałam Wam jeszcze pokazać bardzo fajny gadżet do pasteryzacji ogórków, że jak już będą zapasteryzowane, gorące, bierzemy w ten sposób słoik. On jest oczywiście z garnka parzący i wyciągamy w ten sposób I się nie będziemy parzyć. Bardzo fajny, pomocny gadżet. Ja już go używam od paru dobrych lat. Tak pomyślałam sobie, że się nim pochwalę. Może ktoś jeszcze nie ma, a chciałby skorzystać. Bardzo fajna rzecz. Dziękuję bardzo za oglądnięcie naszego filmiku. Oczywiście zapraszam na ponowne. Jak się podobało, łapkę w górę. Dziękuję bardzo.